Refren brzmi,
Kto pomaga, ten wygrywa. Kiedy tylko przyjdzie czas, odłóż swoje wszystkie pilne plany w górę. Dwa podskoki w dół. Wypij mleko zamiast kawy. Dalej, dalej, wstawaj już. Mimo, że jest wczesna pora, szybko. Dwa przysiady zrób. I uwolnij tego trolla. Baw się z Hugo, śpiewaj z Hugo. A na pewno już niedługo będziesz w roli właściciela nowej gry lub komputera. Dawaj, dawaj, bracie, do zabawy. Tu na ciebie czeka, czeka gra. Odłóż wszystkie inne sprawy. Wulkaniczny wyścig trwa. Hugo,
tak to właśnie ja.
spytaj taty, spytaj mamy. Hugo,
Dobrze wiem,
o co dzisiaj znowu gramy? Hugo,
śpiewać czas
i uwierzcie, tak to bywa. Hugo,
Refren brzmi,
kto pomaga, ten wygrywa.
Nie, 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 nie. Ja, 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 ba, da, ba, da, da. Rum, bara, rum, bara, rum, ba, rum. Jestem plaskaty.
Hugo,
Tak to właśnie ja.
spytaj taty, spytaj mamy. Hugo,
Dobrze wiem,
o co dzisiaj znowu gramy? Hugo,
śpiewać czas
i uwierzcie, tak to bywa. Hugo,
Refren brzmi,
kto pomaga, ten wygrywa. Hugo.
Dzień dobry.
Cześć, cześć.
Cześć.
Cześć, cześć, cześć!
Cześć Hugo, jak ja lubię tę piosenkę.
Cześć, Hugo.
Cześć!
Hmm.
E, e,
Witamy ciebie serdecznie. O, jaka mina zadowolona, to pewnie po piosence, tak, co?
No, zadowolony.
nie,
Nie?
Tak?
ja byłem wczoraj nad, nad Morzem Bałtyckim i jestem zafascynowany!
Aha. No, kiepską porę wybrał sobie na tę wizytę nad morzem, ale...
No wiesz, to, to dziwne, że był, bo my też byliśmy, prawda?
No tak, tak, no.
A słuchaj, ale co ci tak zafascynowało?
Tak.
Plaża, fa...
Naszpikowana żołnierzami Don Kroka. Oni uwięzili wszystkich kikus i zapędzili nieszczęśników do roboty w kopalni. Może byśmy ich uwolnili. Oni znają krótszą drogę do groty pod wulkanem. Tam jest twoja rodzina.
Dobrze, Fernando, chyba mogę im pomóc. Halo? Jest tam ktoś na górze?
No dobrze, dobrze.
Pięknie, pięknie.
I tak się trzymaj na razie, tej, tej strony.
Uważaj, przygotuj czwórkę. Czwórka, już, już.
Czwórka, czwórka teraz. Dobrze.
Pięknie.
Pięknie.
I szóstka, szóstka, już, już.
I szóstka, szóstka. Ach, zjadł.
Ale nie przejmuj się, nie przejmuj się. Miejsce nie do przebrnięcia okazuje się.
Czy można stąd zadzwonić na miasto?
Mhm.
Tylko uważaj na mnie.
Bardzo ładnie przeszedłeś pierwszy żarłoczny kwiat.
W porządku. Tak.
Przy drugim się nie udało, ale to drobiazg.
Ale teraz to już będzie chyba piątka.
Przygotuj klawisz z cyfrą 5
Pięć.
Tak, tak, do podskakiwania właśnie,
i ruszamy.
Uwaga.
właśnie i tak
Podskakiwania.
Piątka.
dalej.
Do oporu, do oporu.
Piątka.
Ruszamy.
Proszę. Piątka, piątka.
Już.
Dobrze, podskakuj, podskakuj.
Przyciskaj. Jeszcze, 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 jeszcze piątka, jeszcze.
Piątka, a zaraz będzie czwórka. Piątka, piątka, czwórka, czwórka, czwórka.
Czwórka.
Czwórka teraz, czwórka, czwórka, czwórka.
Już czwórka, czwórka.
O, czwórka.
No.
Na pomoc! Niech mnie ktoś teraz odklei.
My nie będziemy odklejać, my Bartkowi powiemy, już teraz nie przyciskaj, to już nie ma po- sensu.
Teraz to już za późno.
Tylko spokojnie, poradzimy sobie.
No, powinieneś się przygotować, że jak e, toczy się na ciebie ta wielka kamienna kula, to natychmiast trzeba by było uciekać czwórką na Fernando,
Było dobrze. Czwórką, a potem szóstką wrócić z powrotem na mur.
Tak, ja byłem przyszykowany na to, żeby wskoczyć na Fernando.
kiedy ta kula już minie was.
No właśnie.
Właśnie.
E, Bartku, nie przejmuj się.
Spokojnie.
Teraz czwórki, y, czwórka, szóstka, te dwa klawisze będą potrzebne, będziesz musiał y, lawirować, że tak powiem, między y, toczącymi się wielkimi kulami na Hugo. Proszę bardzo, jeszcze jedna szansa, ale jest szansa dojechać do mety.
Proszę bardzo. Ru- ruszaj, Hugo.
Jest.
No tak właśnie, to tu ruszajmy.
Uważaj, to jest ten moment.
I teraz jest czwórka i szóstka.
Przyglądaj się.
Bieg. Widzisz tą kulę?
Uciekaj.
Dobrze.
Dobrze.
W drugą stronę.
Uciekaj w prawo, w prawo! Za późno.
Ach, minimalnie.
Na pomoc! Niech mnie ktoś teraz odklei.
Już.
To już drugi raz?
Hmm.
O rany, jesteś przegrany.
Bartku, patrzymy y, wszyscy teraz, ile diamentów zdobyłeś w tej emocjonującej podróży.
11.
11. To nasz bardzo dobry wynik, naprawdę.
To jest dobry wynik. Świetny.
Do tego miejsca to jest niezły wynik.
Mamy dla ciebie nagrody pocieszenia i dziękujemy bardzo.
Oczywiście, że tak. Teraz chcielibyśmy y, połączyć się.
Ktoś się dodzwonił do nas z miasta?
Tak.
Kuba.
Tak?
Kuba, jesteś z nami?
Połączyć się z Kubą. Halo?
Halo, Kuba.
Tak?
No cześć.
O, cześć!
Cześć. Skąd do nas dzwonisz?
Z Katowic.
Powiedz, Kuba, czy to jest pierwsza próba dodzwonienia się do naszego progra- programu, czy wcześniej już próbowałeś?
O!
No wcześniej próbowałem.
Ale udało się, to jest najważniejsze, to jest najważniejsze.
Kuba, jeszcze ile masz lat?
12.
Mhm.
I czym się im, e, interesujesz?
Ja mm, lubię grać w piłkę.
Nożną?
Tak.
Mhm.
Nożną. No tutaj nie będziesz miał takiej okazji, natomiast będziesz miał okazję zagrać w jedną z gier.
Nie, to za chwilę, bo ja chciałbym się jeszcze dowiedzieć, na Śląsku jest kilka drużyn yy, piłkarskich, której jesteś kibicem.
Nie, nie kibicuję.
Nie kibicujesz. Mhm, no dobrze.
Nie kibicujesz, wolisz grać. No jasne.
Pewnie, niech jemu kibicują.
No oczywiście. Proszę wybierz grę dla siebie.
Który ananas odsłaniamy? Powiedz nam.
Nie licz Andrzeja.
Dwójka. Dwójka.
Dobrze, dwójka. A tam jest Wulkan, ta gra, w którą chciał zagrać Bartek.
Wulkan się zamieniły.
Y, przypomnijmy tobie, że y, poruszasz się w tej grze klawiszami, klawiszami przy pomocy klawiszy. Y, sześć.
Czwórka e, w lewo, szóstka w prawo, dwójka do góry. No i to wszystko.
Ósemka ewentualnie na dół.
Ja, ja, ja wiem, że na, na Śląsku jest mnóstwo kopalń, a ta gra Wulkan to przypomina takie wędrówkę trochę po kopalni, prawda?
To rzadko się zdarza, ale może być.
No bo to coś takiego, tak, tak.
No, coś takiego jest.
No to, to, to może Kubie być trochę łatwiej.
Proszę, możemy ruszać? Na pewno.
Ruszamy.
Nie.
Proszę.
Okej, musisz dostać się na szczyt i uwolnić Hugolinę i dzieciaki ze szponów złej Scylli. Podczas wspinaczki pamiętaj, żeby uciekać przed gorącą lawą, bo ona cię upiecze. Unikaj spadających kamieni i tych bezczelnych małp.
No, ruszamy, Kubusiu. Lawa również. W pościg za Hugo. I od razu do drabinki.
Dobrze, i teraz czwórką do drabiny.
Ja proponuję ci na tym w pierwszym etapie, kiedy nie ma specjalnie przeszkód, jak najszybciej uciekaj na e, coraz wyższe poziomy. Uciekaj po prostu przed lawą.
A ja proponuję, żebyś wyczuł też e, klawisz swojego telefonu.
Bardzo ładnie. Nie, nie, on bardzo ładnie.
Dwójka.
Bardzo ładnie sobie radzi.
Tak.
Kuba, super.
I teraz już niestety będziesz miał lawę i kamyki.
Kamyki.
Zaraz lawa też się przebije.
Uważaj.
Szóstką.
Jeśli spadają małe kamyki, pięknie, pięknie, nie zdążyłem powiedzieć.
Pięknie, jakie wyczucie.
Albo przeczekaj to miejsce, albo natychmiast uciekaj. Bardzo dobrze. Dwójka.
I dwójką.
Bardzo ładnie ci to idzie. Proponuję tylko do drabinki i do góry.
Nie bierz tego diamentu.
Do, tu, a widzisz? Dobrze powiedzieliśmy.
Chyba, że będziesz chciał. A, myślałem, że chcesz po, po tym jak spadnie kamień.
Super.
Żeby tylko nie zapomniał o zamknięciu otworu z lawą.
Wiesz, co trzeba zrobić. Na prawo do klamki i do góry dwójką.
Do klamki. Podskok. Dwójka. Dobrze.
Bardzo ładnie. Mamy lawę na jakiś czas z głowy.
Świetnie, i wracamy. Tu uważaj na kamienie. Dobrze.
Po lewej stronie taki słupek, widzicie, zielono-czerwony, tam widać odległość lawy od Hugo.
Dwójka. Dwójka, dwójka. No i idziesz do drabiny. Też nie bierz chyba tego diamentu, bo to...
Nie, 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 do góry, do góry, Wojtek masz rację, do góry.
Bo tutaj kamień spadnie.
O to chodzi. Bardzo ładnie, Kuba. Jest tak jak strzałka, widzisz?
Świetnie, idź tak jak strzałka na ścianie. Szóstką. Dobrze.
No widzę, że mamy do czynienia z mistrzem.
Idź, idź. Och, spokojnie.
Jest bardzo dobry nie tylko w piłkę nożną, ale i do drabinki.
Uważaj na kamienie, ale idź. No już chyba nie będzie.
Chyba nie ma. Uciekaj. Dobra, szybciutko.
I na górze musisz się poruszać bardzo szybko, bo tam małpy y, czyhają na ciebie.
Do góry, do góry.
Jak staniesz, to natychmiast ruch, ruch, ruch.
Przy małpach cały czas w ruchu, cały czas w ruchu, w prawo, w lewo.
I dwójka, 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 dwójka.
Możesz do góry, do góry, do góry.
Dwójka. Złapała jednak.
A mogłeś chodzić w prawo, w lewo, aż one uciekną, bo one przez chwilę będą tylko przy tobie i dalej znikną. I wtedy można do drabinki do góry. Tak rób dalej.
Riviera to to nie jest.
No wiemy, wiemy.
A tak dobrze szło.
Mm, Jest bardzo dobrze, naprawdę.
Świetnie idziesz.
Jeszcze raz ci powiem.
Tak, jak ja nie lubię małp.
Wiemy.
My to wiemy.
Małych małp.
My to wiemy. Pozwól mi teraz powiedzieć Kubie.
Dużych też nie lubię.
Kuba, mm, te
Wiemy.
E.
sytuacje z małpami się jeszcze powtórzą. Tak więc przypominam ci raz jeszcze, przy nich cały czas w ruchu. W prawo, w lewo, czwórka, szóstka. Poczekaj, aż one znikną, pójdą sobie gdzieś tam na plażę, to ty wtedy do drabinki i do góry. A Ja już czuję metę, czuję metę.
I cały czas idź tak spokojnie, jak idziesz, bo jest bardzo dobrze. Jest bardzo dobrze. Proszę, ruszajmy.
Je- Jak ty to czujesz?
No tak.
No dobrze, idź, idź szóstką.
Sytuacja się powtórzy, zobacz. Do góry.
Dwójką i na górze cały czas się ruszaj, aż znikną małpy.
W prawo, w lewo, w prawo. Idź, idź, idź. Nie zatrzymuj się.
Ruszaj, ruszaj się, ruszaj się, ruszaj się, ruszaj się, ruszaj. Tak, świetnie, świetnie.
Dobrze, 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 dobrze. I wracaj, i wracaj w lewo, wracaj.
I wróć z powrotem do drabinki. I teraz w górę.
Widzisz? Teraz do góry.
E, dwójka, dwójka, dwójka.
Brawo! Do góry.
Ej, ej, Świetnie, świetnie.
Uciekaj, uciekaj!
E, Uciekaj.
Ach, cały czas w ruchu.
No bardzo dobrze manewrował.
Tam był taki moment pusty, prawda?
Tak, był moment.
Kiedy przy drabinie nie było małp.
Że też musiałem skończyć jako pokarm dla małp.
Wtedy trzeba.
Jeszcze nie skończyłeś, nie narzekaj, Hugo, no.
Ojejku, nie sko...
Postaraj się trochę, bo została ci ostatnia szansa.
Bardzo byśmy chcieli, żebyś e, d- znalazł się w finale. Dzisiaj właśnie, teraz.
Kuba.
Ja też właśnie, ja też właśnie.
Masz już bardzo bliziutko.
Kuba, sytuacja się powtórzy. Raz jeszcze wystartujesz z tego samego miejsca. Pamiętaj, w prawo, w lewo, w prawo, w lewo. Kiedy małpy by odejdą od drabiny albo znikną zupełnie z ekranu, wtedy śmiało do góry.
Ale nie można iść w ogóle całkowicie można iść w prawo.
Kuba dobrze myśli, że nie może za długo krążyć tam, bo w pewnym momencie lawa może go e, dosięgnąć.
No, tak.
Ale
No może.
No, już jest blisko właśnie.
spokojnie, wyczuj taki moment i do drabiny i dwójka od razu. Przygotuj sobie palec na dwójce.
Zaciskamy mocniej kciuki.
Proszę,
Robi się
Jest bardzo dobrze.
świetnie.
gorąco.
No właśnie, bardzo gorąco.
Właśnie. No.
Jak to w wulkanie.
Zobacz, ta, to samo miejsce.
Szóstką.
Nie Dobrze, dobrze.
I tam na górze taktyka, taktyka.
I teraz, teraz kombinuj. Ruszaj się, proszę, ruszaj się. Ruszaj się.
Tylko żebyś się ruszał.
No, cały czas, cały czas.
O.
Riviera to to nie jest.
To już mówiłeś, Hugo, wiesz.
A miało być tak fajnie.
E, Byłem przekonany, że będzie fajnie, Kuba, ale naprawdę bardzo, bardzo dużo emocji w
Byłoby fajnie.
Niestety.
nas i nie tylko w nas, pewnie we wszystkich widzach wzbudziłeś i o to chodziło.
I zobaczmy, ile diamentów zebrałeś. Będzie chyba 10.
Są nagrody pocieszenia.
Świetne wyniki dzisiaj. Dwóch zawodników już takie wyniki. Od razu na samym początku. Dziękujemy.
A, a powiedz mi, co Wojtku, dlaczego co ci nie podobał teksty z tą, z Rivierą?
Nagrody pocieszenia dla ciebie.
To, no bo naprawdę to, to Riviera to to nie było.
No jeśli już jesteś, jeśli mówisz coś o wybrzeżu, to na przykład byś powiedział plaża przy molo w Sopocie, coś naszego, a nie zaraz.
Tak, głębokość morza, powierzchnia.
Nie, nie, to nie, nie, to nie, nie.
Nie?
Łączymy się z kolejną osobą z naszej listy.
Aha.
Kto do nas napisał i przysłał swoje zdjęcie, Hugo?
Hugo, powiedz.
To, to będzie.